Wyobraź sobie, że pewnego dnia włączasz aplikację maklerską, a tam wszystko świeci się na czerwono. siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku G P W musiała nawet na godzinę zawiesić notowania, bo panika była tak duża, że rynek kompletnie się zablokował. W ciągu jednej sesji zniknęły miliardy złotych, a polscy inwestorzy patrzyli na ekrany z coraz większym strachem. I tutaj pojawia się pytanie, co robić w takiej chwili? Eksperci są zgodni, najgorsze co możesz zrobić, to poddać się emocjom, ale łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. Bo prawda jest taka, że największym wrogiem inwestora nie jest rynek, ani nawet inflacja. Największym wrogiem jesteśmy my sami. Jak powiedział Warren Buffett, jeśli inwestor nie umie opanować strachu czy chciwości, nigdy nie osiągnie sukcesu. A polski ekonomista doktor Piotr Zielonka dodaje, aby odnieść sukces, trzeba zachować zimną krew i sceptycyzm wobec własnych umiejętności. Dlatego w tym materiale pokażę Ci, jak emocje, strach i chciwość potrafią zrujnować portfel nawet średnio zaawansowanego inwestora. Pokażę różnice między amatorami i profesjonalistami, konkretne strategie na zachowanie chłodnej głowy oraz jak radzą sobie z tym Polacy na G P W. Będzie też trochę humoru, bo jak mawia mój znajomy inwestor, na giełdzie trzeba mieć nie tylko zimną krew, ale i zdrowy dystans. Inaczej można skończyć jak w kolejce po karpia w P R L u, bez ryby i z nerwami. Inwestowanie na giełdzie to prawdziwy roller coaster emocji. Raz czujesz się jak król życia, bo twoje akcje rosną, a chwilę później chcesz wyłączyć komputer i udawać, że portfela w ogóle nie masz. To dlatego, że, jak udowodnili psychologowie, ból straty działa na nas silniej niż radość zysku. Strata tysiąca złotych boli bardziej niż cieszy zarobione tysiąc złotych. I tu pojawia się problem. W praktyce oznacza to, że większość ludzi kupuje, gdy jest drogo, i sprzedaje, gdy jest tanio. Czyli dokładnie odwrotnie niż powinno być. Klasyczny przykład? Pan Janusz, który słyszy w telewizji, że wszyscy zarabiają na akcjach, więc rzuca się na zakupy, ale gdy kurs zaczyna spadać, w panice sprzedaje. Oczywiście przy samym dołku. Po czasie okazuje się, że rynek odbił, a Janusz został z pustym portfelem i jeszcze bardziej pustą głową. Tak działa strach. A co z drugą stroną medalu? Chciwość. Gdy widzimy szybki zysk, włącza się w nas instynkt. Więcej, szybciej, teraz. Warren Buffett radził: bądź chciwy, gdy inni się boją, i bój się, gdy inni są chciwi. Niestety większość inwestorów działa odwrotnie, bo emocje są silniejsze niż logika.
Dodajmy jeszcze efekt stadny. Jeśli wszyscy kupują, to przecież musi być okazja. Wchodzimy więc razem z tłumem, ale zwykle wtedy, gdy hossa jest już bliska końca. I właśnie wtedy najłatwiej stracić. To jak z kolejką do modnej knajpy. Jeśli wszyscy się tam pchają, to pewnie zaraz zabraknie miejsc, a rachunek i tak będzie za wysoki. Podsumowując, strach i chciwość to dwa demony inwestora. Jeżeli nie nauczymy się ich rozpoznawać i kontrolować, będą prowadzić nas dokładnie w przeciwnym kierunku niż powinniśmy. Czym różni się przeciętny amator giełdowy od inwestora profesjonalisty? Wbrew pozorom nie wiedzą matematyczną czy I Q. Decyduje temperament i dyscyplina. Warren Buffett powtarzał, to nie jest test na inteligencję, tu liczy się charakter i opanowanie. Amator działa pod wpływem emocji. Pierwsze udane transakcje budzą w nim euforię i przekonanie, że złapał Pana Boga za nogi. Ryzykuje coraz więcej, często bez planu i bez zabezpieczeń. Gdy przychodzi bessa, kończy się dramatem, wielką stratą i rozczarowaniem. Profesjonalista patrzy na giełdę inaczej, traktuje ją jak maraton, nie sprint. Ma plan, zna swój limit ryzyka i konsekwentnie go przestrzega. Jeśli popełni błąd, ucina stratę i wyciąga wnioski. Jak mówił Peter Lynch, straty są częścią gry. Ważne, by wyciągnąć lekcje i iść dalej. Profesjonalista nie próbuje oszukać rynku, bo wie, że to rynek ma zawsze rację. Woli skupić się na ochronie kapitału i unikać błędów, niż gonić za szybkim zyskiem. Amator koncentruje się na marzeniach o Ferrari za pół roku. Profesjonalista na tym, by konsekwentnie realizować swój plan i przetrwać każdą burzę. Krótko mówiąc, amator walczy z rynkiem, profesjonalista ze swoimi emocjami. Mówiliśmy już o planie, cyklach rynku, dystansie informacyjnym czy dywersyfikacji, ale jak to wszystko stosować w praktyce, gdy emocje naprawdę kipią? Po pierwsze, rytuały i nawyki. Wielu profesjonalnych inwestorów podkreśla, że ich największą siłą nie jest tajna wiedza, lecz rutyna. Wyznaczone godziny analizy, systematyczne przeglądanie raportów, a nawet zwykłe zapisywanie decyzji w dzienniku inwestora. Taki dziennik pozwala spojrzeć po czasie, które decyzje były racjonalne, a które wynikały ze stresu. To trochę jak czarna skrzynka w samolocie. Dzięki niej uczysz się na własnych błędach. Po drugie, kontrola tempa gry. Wielu amatorów rzuca się od razu na day trading, gdzie kurs zmienia się co minutę. To czysta recepta na nerwy. Tymczasem badania pokazują, że Polacy coraz częściej inwestują długoterminowo w horyzoncie lat. W takim podejściu nie musisz reagować na każdy szum informacyjny, a to naturalnie obniża poziom stresu. Innymi słowy, jeśli jesteś początkujący, nie zaczynaj od sprintu, zacznij od maratonu. Po trzecie, świadome zarządzanie kapitałem. Profesjonaliści stosują prostą zasadę. Na jedną transakcję nie ryzykują więcej niż jeden do dwóch procent kapitału. Dzięki temu nawet seria nietrafionych decyzji nie zrujnuje portfela.
Amator często stawia wszystko na jedną kartę i kończy się to katastrofą. To jak w pokerze, jeśli idziesz all in przy każdej partii, prędzej czy później przegrasz wszystko. Po czwarte, emocjonalny bezpiecznik. Część inwestorów stosuje technikę time out. Gdy rynek wywołuje w nich silne emocje, odkładają decyzję o kilka godzin albo na kolejny dzień. Taki bufor czasowy pozwala ostygnąć. Często następnego ranka okazuje się, że sytuacja nie wygląda już tak dramatycznie i unikamy kosztownego błędu. Po piąte, korzystaj z automatyzacji. Nowoczesne platformy maklerskie pozwalają ustawiać zlecenia warunkowe, które realizują się automatycznie. Dzięki temu inwestor nie musi klikać w emocjach. Decyzja została podjęta wcześniej, na chłodno. To jak zapinanie pasów w samochodzie. Robisz to, zanim ruszysz, a nie w momencie zderzenia. Po szóste, dbaj o kondycję psychiczną i fizyczną. Brzmi banalnie, ale to ma ogromne znaczenie. Niewyspany, zestresowany czy rozdrażniony inwestor podejmie gorsze decyzje. Dlatego tak wielu profesjonalistów dba o ruch, dietę i regenerację. Giełda to gra w głowie, a głowa działa lepiej, gdy ciało jest w formie. Po siódme, ucz się na cudzych błędach. Czytanie biografii inwestorów, analizowanie wielkich krachów, jak dwa tysiące ósmego czy dwa tysiące dwudziestego roku, pozwala lepiej przygotować się mentalnie na przyszłość. Jeśli wiesz, że takie sytuacje są normalną częścią historii rynku, łatwiej jest zachować spokój, gdy dotkną one także ciebie. Podsumowując, strategie radzenia sobie z emocjami to nie tylko narzędzia finansowe, ale też codzienne nawyki i świadomość własnej psychiki. Profesjonalny inwestor to ktoś, kto nie tylko zna rynek, ale przede wszystkim zna siebie. Jak na tle świata radzą sobie inwestorzy z Polski? Obraz jest trochę paradoksalny. Z jednej strony hossa dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego piątego była jedną z najmocniejszych w historii G P W. Indeks W I G urósł z około czterdziestu pięciu tysięcy punktów do ponad stu dziesięciu tysięcy, czyli prawie dwa i półkrotnie. A jednak wielu inwestorów indywidualnych w ogóle nie skorzystało z tej fali. Zamiast dokładać kapitał, Polacy raczej go wycofywali. Co ciekawe, ogromne kwoty trafiły do obligacji skarbowych. Tylko w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku sprzedano ich za rekordowe osiem przecinek dwa miliarda złotych. To pokazuje, że strach wciąż jest silniejszy niż wiara w giełdę. Ale z drugiej strony ci, którzy już inwestują, coraz lepiej radzą sobie z emocjami. Najnowsze badanie eToro pokazało, że aż siedemdziesiąt pięć procent polskich inwestorów indywidualnych kupuje akcje podczas spadków, zamiast uciekać w panice. To więcej niż średnia globalna. Ponad połowa deklaruje inwestowanie długoterminowe, a siedemnaście procent mówi, że czuje spokój i pewność wobec swojej strategii nawet w czasie zawirowań. To sygnał, że rośnie grupa świadomych inwestorów, którzy potrafią zachować dystans.
Jednym słowem, jako naród mamy jeszcze sporo nieufności wobec giełdy, ale widać też pozytywną zmianę. Coraz częściej Polacy zamiast panikować, potrafią spojrzeć na rynek jak profesjonaliści, chłodno i długoterminowo. Na koniec zapamiętaj jedno. Największym wrogiem inwestora nie jest rynek, tylko on sam. Jak powiedział Benjamin Graham, najgorszym problemem inwestora jest on sam. To nasze reakcje, strach, chciwość, panika potrafią zrujnować najlepszą strategię. Warren Buffett ostrzegał: rynki finansowe to miejsce, w którym pieniądze przechodzą od niecierpliwych do cierpliwych i miał rację. Możesz znać wszystkie modele wyceny, a i tak stracić, jeśli dasz się ponieść emocjom. Sam wiele lat temu popełniłem klasyczny błąd. Sprzedałem akcję w panice po gwałtownym spadku. Kilka tygodni później kurs odbił, a ja zostałem z pustymi rękami i cenną lekcją. Dziś wiem, że zimna krew popłaca, dlatego traktuj giełdę jak maraton, nie sprint. Trzymaj się planu, zachowuj dystans, wyciągaj wnioski z błędów i pamiętaj, rynek nagradza cierpliwych, a karze tych, którzy ulegają emocjom. Powiedzmy to wprost. Inwestowanie to nie tylko liczby i wykresy, to codzienna walka z samym sobą, a wygrywa ten, kto potrafi spojrzeć na chaos z uśmiechem i powiedzieć: spokojnie, to tylko kolejny etap tej gry.